Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj filet z kurczaka w bardzo ciekawej, smacznej i nietypowej marynacie. Przygotowanie jest szybkie, proste, a efekt znakomity. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą filet z kurczaka, cebula, czosnek, jajko, mąka, bułka tarta, papryka słodka, olej, pieprz i sól. Zaczynamy od przygotowania mięsa. Filet z kurczaka kroimy w plastry o grubości około 1 cm. A teraz przygotowujemy marynatę. Cebulę ścieramy na tarce o drobnych oczkach lub rozdrabniamy blenderem. I jeden ząbek czosnku również ścieramy na tarce. Dodajemy pół łyżeczki soli, pół łyżeczki papryki słodkiej. Można dodać również szczyptę papryki ostrej. Posypujemy świeżo mielonym pieprzem. Do miski wbijamy jajko. Dodajemy jedną łyżkę mąki pszennej i dokładnie mieszamy do połączenia składników. I pokrojone filety z kurczaka wrzucamy do marynaty i mięso mieszamy z marynatą. Następnie tak zamarynowane mięso panierujemy z obu stron w bułce tartej. I tak opanierowane kotleciki kładziemy na dobrze rozgrzany tłuszcz. Smażymy na średnim ogniu przez około 3-4 minuty z każdej strony. I kotlety obracamy, gdy od spodu będą rumiane.
Gotowe kotlety wykładamy na ręcznik papierowy, aby odsączyć je z nadmiaru tłuszczu. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!